Zasłużyłeś na śmierć.
Ty idioto! Nigdy nie zrozumiesz nauki. Postęp wymaga poświęceń i brutalnych metod.
No i wchodzimy do pracowni Bodowina. Do drugiej, do piwnicy w sumie. No i widzimy tutaj ciekawe rzeczy. Jakieś osoby torturowane najwidoczniej. Sprawdzone mikstury. Zwłoki Lei. Ona chyba była z nami. To nie wygląda to za dobrze. On tutaj robił dalej te eksperymenty. To na ludziach też. Dlaczego załatwiłem? No zobacz. Za-, załatwiłem go dlatego, że eksper-, e, robił eksperymenty i na ludziach, i też e, na mnie oczywiście zrobił na początku gry. E, plus miałem zlecenie, żeby tą sprawę zakończyć. Jak widzisz, e, teraz w jego piwnicy działy się jakieś masakryczne rzeczy. Teraz sobie sprawdzimy te notatki. Myślę, że bardzo dobrze, że Bodowin już nikogo nie skrzywdzi. Aha, czyli to był najwidoczniej mistrz Bodowina, albo ktoś, kto go uczył, a on tutaj zrobił sobie z niego niewolnika i, i zmarł, tak? A Bodowin przejął jego pracownię, czy też e, wykorzystał tą wiedzę. Czy to był zwykły szaleniec? Jeszcze sobie zobaczmy to ogłoszenie o pracy. No, czyli e, no, psychopata tak zwany. Dobra, pójdziemy do magów wody później, przekazać te informacje.